Wita was tutaj Klara. <laughs> Kurwa, co ona ma taki wzrok? Creepy. No, w każdym razie zmodyfikowałam sobie tutaj e, dosyć mocno simów. Dodałam wreszcie skiny. Nie wiem, no e, jak dla mnie to robi robotę. No i zmieniłam troszeczkę ubranka. No ale to się chyba zobaczy w praniu. Nie chcę wam wszystkiego pokazywać od razu. W każdym razie, a propos prania, to znaczy może nie prania, ale czystości i w ogóle, e, wyłączyłam kurz. No i ogólnie szukałam sobie takiego modu. Znalazłam taki fajny mod na miotłę. E, I niestety nie działał, więc nie wiem, ale znalazłam jeszcze inny fajny mod, który zaraz pokażę. Musimy sobie zacząć tutaj od zarabiania pieniędzy, bo jesteśmy mega, mega biedni. Także to jest przegięcie. Mega przegięcie to jest. Tutaj ostatnio sobie kupiliśmy te owocki, warzywka, kwiaty, więc sobie zasadzimy w pierwszej kolejności. E, rumianek, e, stokrotka. Kurde, cały czas dzwonią do mnie ci. Da się to jakoś wyłączyć? Bazylia, mamy bazylię. Pietruszka, no to pietruszkę możemy dać do lodówki. Otworzymy sobie lodówkę. Chciałabym wreszcie ten dom umeblować, bo jest taki biedny, a już nie mogę się doczekać, jak wreszcie będę mogła kupować do niego jakieś rzeczy. A mam bardzo fajne rzeczy do kupienia.
Jakie?
No, pokażę ci zaraz, jak zarobimy pieniądze. <laughs>
Dobrze.
Czekogoda, dajmy to do owoców, nie wiem co tu. Bazylia, bazylia w końcu jest, nie ma tu bazylii, to tutaj dajemy bazylię. Czosnek, może jak zasadzę czosnek, to się odwalą te wampiry. No i generalnie plan jest na dzisiaj taki, że jak wiecie, y, Felix oświadczył się Helen w ostatnim odcinku. E, no i przydałoby się poznać jego rodziców, nie? Bo trzeba będzie planować ślub i w ogóle. Więc mm, myślę, że już nie dzisiaj, ale jutro wybralibyśmy się do rodziców Feliksa.
Dobra.
Dobra. A i tu właśnie tak ten y, kurczak miał się nam y, rodzić, nie? Pomóż w wykluciu. Tak. Co? Co się stało?
Rzeczy?
Nie, kurczak nam chyba zniknął. Zbagowało się coś i się zniknął.
Są dwa, tam stoją.
Tak, ale jajko tu z- wykluwaliśmy. Ja pierniczę. No to trzeba czekać na kolejne jajko.
<laughs>
Ale tego się nie spodziewałam, powiem szczerze. <laughs> Myślałam, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Może gdzieś tu leży to jajko. O, jest kurczak! Jest!
<laughs> Ej, to musimy go nazwać! Kogut, mały kogut. Jajuś, Jezus, jakie beznadziejne imię.
Nie.
Eee, nie wiem, Krystian?
Może być.
Krystian. <laughs> Dobra. <laughs> Z beka. Wszyscy mają angielskie imiona, a zwierzęta mają polskie, nie? <laughs> Ty, a ty rób dalej, rób dalej. Nie no, myślę, że już to nam szybciutko tutaj pójdzie, bo chciałabym kupić e, kilka rzeczy do tego domku, przynajmniej. I zarobić na tyle, żeby później to jakoś sobie rozbudować między odcinkami. O, zbadamy wodę. Zobaczymy, co się właśnie stanie, jak zbadamy wodę. Bo strzelam, że coś dobrego się stanie. Aha, właśnie, kurde, ja nie zostawiłam nic do umycia, do prania, ale to chyba można coś z lodówki wziąć. Jest coś takiego, że nie wiem, że z truskawki można nawet. Będzie truskawkowe pranie. To chodź, albo zobacz i zbadaj tą wodę i, i ogarniemy temat. Helen zapisała w notatniku informację na temat swojego odkrycia. Kliknij później. Dobra. No ale po co ty tu przychodzisz? Całą noc będziemy pracować dzisiaj po prostu.
Jezu.
Co Jezu, mówiłam ci, że tak będzie.
Że pracować?
No, ja nie mówię o nas, ja mówię o Simach.
Ale i tak kupujesz.
<laughs> Kto tutaj dzwoni do ciebie, mimo że... O nie, chcę powitać cię w naszej społeczności. Przecież ty tu nawet nie mieszkasz. Posadziłam czosnek, więc strzeż się, wampirze. Nic, nikt tutaj, żaden wampir nie przyjdzie. Nie ma takiej opcji. Dobrze, szybciutko ci to poszło. Leć dalej, stół. Dobra. Mam nadzieję, że nie będzie padać, bo znowu idziemy wiesić pranie. Wiesz, powiesić pranie.
Jak szybko.
Okej, mamy to. Wymień wodę. Szybko, nie? No bo przyspieszyłam. <laughs> Dobra, idź tutaj i połów sobie troszeczkę rybki. Chyba że coś tu... A dobra, rano wstaniemy, ogarniemy temat. No trudno, że nie chcesz, ale musisz. Auć, stłuczony palec. No to pracuj ze stłuczonym palcem, nic mnie to nie obchodzi. Się boisz? Czego ty się boisz? Widmo niepokoju. Czując rosnący niepokój, Joseph dowiaduje się o sobie czegoś nowego. Ów lęk, no jakiś lęk ma.
No i czego ty się boisz, chłopie? Bo on się boi pewnie, że on umrze i zostawi córkę samą. A wiecie, jak to by było z samotnymi kobietami. Znaczy, nie wiem w sumie, ale domyślam się. Znawca sztuki? Mm, niekoniecznie.
<laughs>
<laughs> Dobra, jeszcze, jeszcze, stary. Aha, a znowu nie masz hajsu, to rób stołek barowy. Kto to? O, przyszedł Felix do nas. Hej. Ojejku, jak ci źle. Dobra, to zaprosimy go na obiad. Tylko kupimy, kupimy jeszcze krzesło. No i Felix przyszedł tutaj do nas z zaproszeniem. Przyszedł z zaproszeniem, e, że ojej, ale smutny jest. No, nie wiadomo czemu smutny, ale może się potem dowiemy. W każdym razie zaprasza nas tutaj do siebie,
Abla Ina. O'Neill. Oh, Raga.
do domu następnego dnia.
Uh,
No ale zapytaj go, czemu jest taki smutny? Czemu jesteś taki smutny? A on tak nie bardzo chce powiedzieć dlaczego, ale spróbujemy go pocieszyć.
Sinkubu Koiba? Ah, yes.
Ojciec, poznaj swojego przyszłego zięcia.
Ooh, Facia Harb.
O, hej! No i też spróbuj pocieszyć.
Me.
Powiedz, o co ci chodzi, co się stało?
Oh, Russian boy.
No ale on tak średnio chce powiedzieć, ale jednak zaprasza nas jutro do swojego domu i poznamy jego rodziców.
Mikos Guara.
Chce iść z nami na bal. No to powiedzmy, że to jest zaproszenie właśnie do domu na jutro. Przyjdź, Helen, na obiad. Nie, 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 na żadne spotkanko przed balem nie wpadnę. Ja tu mam robotę. Ale oni się nie mogą poznać, mogą się w sumie poznać. O, nagle jest flirciarski, jak rozmawia z ojcem. <laughs> O, przyszedł Felix. Nikogo nie lubi tak jak ciebie. O, przyszedł flirtować z nami. O, patrzcie, jak się patrzy na nią. Musimy im tu zrobić jeszcze relację romantyczną, bo mają za mało. Ojej, całują się. No ale chyba się całować mogą. Jak to wręcz pierścionek zaręczynowy? Przecież to jest, jest twój, jest twój narzeczony.
Vikara.
Jak? A nie, bo on się jeszcze nie oświadczył.
Hmm.
Zapomniałam. <laughs> O kurde! O nie!
Hmm.
O nie! W ogóle zrąbałam wszystko, ale dobra, to wiesz co? To niech się teraz oświadczy. <laughs> Pojebało mi się tak strasznie.
Hmm.
Ale to nic straconego. Dzisiaj się oświadczy, a jutro pozna rodziców.
Hmm.
Tak naprawdę to nie ma znaczenia, bo to, że się jest w związku, to w tamtych czasach to już jest, że bierzemy ślub. No dobra, niech będzie, że sobie podejdziecie gdzieś w ładniejsze miejsce. Nie wiem, chodźcie na spacer. E, ale czemu tutaj są twoi rodzice w ogóle? Idźcie sobie. Tu jest jakaś ławeczka czy coś, ale nie, to idźcie sobie tutaj. I lecimy. I, idziemy na oświadczyny, kurczę, ale spoiler. W ogóle do siebie nie pasują kolorystycznie. Odpuść sobie bal. Masz jakiś strój. O, ten. Może być ten. No już lepiej troszkę. O, jak to świetnie wyjdzie. Albo wiesz co, bo tutaj jest taki piękny teraz kadr. To zróbmy to tutaj. Wręcz pierścionek zaręczynowy. Tylko ogólnie szkoda, bo jako nastolatki, no to on nie klęknie. Będzie tak, o, tak mech. Ale trudno. O, jak pięknie. Pod tymi <laughs> figluj w oborze, nie. Wręcz pierścionek, proszę. Zdjęcie, zdjęcie. O Jezus. <laughs>
Hmm.
O, o. Ale to miało być w drugą stronę, ale dobra, to będą gwiazdy. O. O, jacy szczęśliwi. No, także ich relacje wyglądają właśnie tak jak na tym pasku w tym momencie. No i fajnie, mamy to załatwione, ale jest już dwudziesta, więc już tutaj nie szalej, wracamy do domu. A ty idź sobie, my cię nie znamy jeszcze. Kurde, nie mogę jej wysłać do domu. Będzie tak stać pod naszym domem? To jest creepy. Jezus, jak ty długo wracasz do tego domu. Jeszcze ci trochę drogi <laughs> zostało, słuchaj. Dobra, idziemy spać, bo jutro mamy bardzo ekscytujący dzień. Jezu, teraz, teraz jeszcze będzie wolniej szła, bo jej się sikać chce.
Dramat.
No już masz niedaleko.
To jest popierdolone, przecież to jest nienormalne.
<laughs>
Czy jak się sika chce, to się zapierdala bardziej niż a nie idzie powoli.
To jest nierealistyczne.
Dobra, idź już tutaj do wychodka. Na farcie. O Jezu, znowu leje. Dobrze, że nie powiesiłam prania. Helen ma wkrótce urodziny, jak to? Za dwa dni, okej. Za dwa dni możesz mieć. Ojejku, jejku. Jaka burza znowu. Dobrze, kwiatki nam podleje git. To zobaczymy w tym czasie, co mamy do sprzedania. Cztery stoły, patrz. Patrz, ile siana. Dobra, jednak <laughs> ogólnie nie mogłam już wytrzymać e, i musiałam przerobić ten dom, więc jednak e, nie poszliśmy na kolację do Feliksa. Pójdziemy dopiero. A e, przez te dwa dni, chyba minęły dwa albo trzy dni, no to po prostu tutaj pracowaliśmy, pracowaliśmy, tak pracowaliśmy, że Joseph aż jest wypalony zawodowo. Zaraz mu się to pokażę, jak włączę. Że jest wypalony, tak mi się wydaje, przynajmniej tak przed chwilą było. E, I w ogóle jest smutny, ale mega chciałam sobie po prostu tu już wybudować rzeczy i tak jest tutaj teraz przyjemnie i, i tak jest, no fajnie jest, nie? Co ty myślisz? Ten kominek i w ogóle, a tutaj to jest właśnie to, o czym tyle gadałam.
Tak.
To jest stanowisko do robienia świec. No i tutaj mamy ten wosk, nie? Z pszczół, od pszczółek. No i z tego wosku będziemy robić świeczki. To tak chciałam pokazać. No i generalnie to tylko ten dom tak e, po prostu powiększyłam.
Wow.
No tutaj za wiele mi pieniędzy nie starczyło, żeby cokolwiek tutaj zrobić, no ale stwierdziłam, że no nie wiem, no jest troszeczkę, troszeczkę przyjemniej. No ten kominek robi robotę, tak naprawdę.
Mhm.
W każdym razie jeszcze chciałam cię zapytać o opinię y, na temat mojego dachu.
No teraz dach jest, no, taki wygląda wygląda jak takie były kiedyś nad morzem, takie parawany z takim dachem.
Tak, lepszy? No, fajny jest w sumie. Uczyłam się dzisiaj właśnie budować dachy. <laughs> Aha, i jeszcze jedna sprawa. Mam nagrobek tutaj, bo y, ogólnie stwierdziłam, że... Bo tak naprawdę tak, Helen będzie pierwsza w naszym pokoleniu, tak jakby, bo ja stworzyłam mu to, jej tego ojca, żeby on... No żeby ona taka nie była taka, że się tak, z-, no, zrespiła się mówi, czy jak to się mówi? <laughs> Tak, no, że, że się tak zrespiła.
No.
No chciałam, żeby miała jakąś historię i w ogóle. O, i świeczkę możemy za dwadzieścia pięć sprzedać. A to niech se robi dalej. Albo nie, idź na ryby, bo masz zabawy mało. No i generalnie tak, tak stworzyłam tego ojca, no to stwierdziłam, że skoro już tak powiedziałam, że ona miała matkę i że ta matka umarła w, jak, jak była młoda, no to stwierdziłam, że ją stworzę i zabiję. <laughs> Jezus.
<chuckles>
No, także Cordelia Moon. Jezu, strasznie to zabrzmiało. O, o, leci Janek, leci.
<chuckles>
Do kurnika. <laughs> Dobra. O nie, jest smutny, bo jego żona umarła. Właśnie miałam ten nastrójnik usunąć, bo to już było dawno temu. Gdzie to się usuwa? Modyfikuj. Kontrola nastroju. Usuń nastrójnik. O, już jest szczęśliwy nagle, bo wstał, dobra.
Mhm.
Jakiś, okej, to bądź szczęśliwy w takim razie. To wypalenie to tak naprawdę wiecie co jest? Tak naprawdę to chodzi o to, że Joseph się po prostu zaczyna trochę źle czuć, starzeje się chłopak.
Żałoba.
Coraz mniej tutaj może robić tak naprawdę, ale jeszcze robi. <laughs>
Mhm.
Tak naprawdę. No i generalnie tak się gorzej czuje, więc już nie mo-, nie ma siły do tej pracy w drewnie i tak dalej. Troszeczkę, troszeczkę się zmęczył przez te dwa dni czy trzy non-stop robienia stołów. Tak to wygląda. Aha, i Helen się też postarzyła. Jest już młodą dorosłą. No i tak naprawdę to by było na tyle, no. Także dzięki. Nara.
<chuckles>
<laughs>